What, what's up, private?
Ja to tutaj jestem private.
A, że jesteś prywatnie.
<laughs> Dokładnie.
A, lecimy Arm Race'a. W przypadku.
Gulasznikowa mam, och lol.
E, tak, reload.
Tak, reload. Ale patrz, celownik jest taki C S-owy bardzo, nie?
Tak, tutaj, znaczy akurat jeżeli chodzi o celownik, to można sobie go zmienić i sobie go...
Tak, reload.
A, to mój.
A to mój, lol.
X D.
Tego z góry też strzeliłeś?
No!
<laughs> Ty!
Zes- lekko, Z D, zdeczka się zesrałem.
Co jest? W ogóle, kurde, zminimalizowało mi grę, na szybko. A, altem się, kurde, wysyła jakieś rozkazy.
Tak. Aj! Za tobą. Na szóstej.
Nie. Zauważyłem, tak, reload.
Jeszcze jeden. Tam był. Biegnę na ciebie. Znaczy do ciebie.
Tak, reload.
Hmm.
Co, blokujemy ich w respie?
Jestem.
Dobra, tak, reload.
O.
A, weszło. Weszło. Blokujemy ich w respie.
No.
A!
Bardzo low jest.
Uh, a żem se stanął, o lol. <laughs> Czekaj, wy jesteście na B wszyscy, nie?
Mhm.
Mhm. Z nożem się biega szybciej.
Tak. Możemy się biega szybciej.
To B jest trochę takie inne B.
Aj. W kącie. Jest na respie. Jeden.
Siebie.
Znaczy, no u nich, no.
Mhm.
Jak się laser włącza?
Jezu, a.
Jakby co to pod F jest y, ten. Tłumior. Byś chciał.
Pod E.
Pod F.
Tak.
P jak Franciszek.
Tak, reload.
Tak jest.
A i jeszcze jeden, niestety.
A skitrany za beczką cały czas jest.
No był, był tam gdzieś na samochodzie. Jeden z typków. Type dziewięć pięć. No proszę.
Wow.
Ło, ale pociągnął.
Nie, widzi nie widziałem przez was. Centralnie. Zasłoniliście mi wszyscy plecami, nic nie widziałem.
Lol. No i <laughs> zabił nas trzech.
No właśnie, bo kurde, każdy nikt nic nie widział.
Nikt nic nie widział.
<clears throat> Tragedia.
Spokojnie, nic nie dzieje. A, na górze jest. Na schodkach.
No skąd? No nie, od boku. Eee. W ogóle nigdy na tej mapie nie grałem, nawet nie wiem, co tutaj się właściwie dzieje.
A to w jakim, na jakim trybie byłeś?
Na tym osiem na osiem i na C T F-ie.
Możemy, Nexta możemy grać na ty. Kurde, no co za gówno. Type dziewięć pięć to jest najgorsze gówno. Nie umiem z tego celować w ogóle.
Bank! Na bank! Strzelił se randomowo i zadowolony.
Uła. Żukow. Ajajajajajajaj.
Na respa wchodzi, no nie.
U nas?
Ech. Tak trochę. Tak, reload.
Tak, reload. Wow, ale mnie wyskoczył na pysk. To ten co stał. Ała. A K z granatnikiem.
Aha, a się skitrał, frajer.
A gdzieś na respie u nas, czy?
Nie, tam między boksami na środku mapy.
A się skitrał kamper. No i kolejny kamper. Boże drogi. Hmm. Jednego załatwiłem, to tamten mnie znowu zdjął.
Nawet nie zdążyłem go zobaczyć. To ja go trafiłem? Come on.
No to wychodzi.
Że ja go trafiłem.
Chyba gościu, nie zasłaniaj.
O jest, tak, reload.
Uuu, ale ciężko się z kałacha strzela. No na bank, no kurde, za dużo.
No bo bardzo strzela mocno.
Trzech było, lol.
Emeczka tak nie ma.
Mm.
Ajajajajaj. Tam na daleko był. Ale ładny skin. Do fama, do Type dziewięć pięć.
Mm, asysta.
No nie, no serio? Że ja nie umiem strzelać z tej w ogóle broni.
Tak, reload.
Tak ta broń nie działa. Czytaj granaty. Ajajajajajaj.
Na plecach.
No wychodził, ale cofnął. No przecie idę, nie?
Tak, reload.
Jeszcze jeden. Nice. Nie tak, nie tak. Tam jest jeszcze jeden.
No nie, no nie, nie, nie wcelowałem.
A gość mi sprzedał heada. Zostało mu pięć, kurde, no dosłownie. No ukłucie komara ma, no.
O kurde, jak się tutaj ten Hegrenów używało z y, broni?
E, jedynkę klikasz, pamiętaj.
A.
Mięsień numer jeden. Jak? No jak?
A, mam cię, mam cię, kolejny drabie. Sam tego chciałeś w takim razie, ty mała. Hmm.
Ale to tak mogło być. Dostał łeb. Leżeć. Jest, nie, nie zabijasz mnie z gry.
Jezu, nie strasz!
To.
Jakiś nasz, kurde, mnie wystraszył na śmierć.
Ale wiesz, jak mu serię wyładujesz, to mu się nic nie stanie.
No, a- autentyk, no przecież musiał dostać granatem, bez jaj.
Nie, nie dostał za, dostał za zero.
Kurwa, to nie jest bot.
No nie! Serio? Z maczety? Maczetation me.
<laughs> Knifa go.
On, on, mnie, on mnie z Kukriego załatwił.
O nie.
Tak? To jest Kukri chyba. O Kukri. Takie śmieszne, długie. Tego, co oczywiście dobrze pamiętam. No co jak? No łeb jeszcze? Serio?
Kurde, zostawiłem im praktycznie nic.
To za gunwo.
Lecimy, lecimy.
Ciota, kurde, się schowała. Ech. Na skrzynkach jak się idzie do góry, to tam jest później. Dostał w łeb za trzy czwarte H P. Normalnie no magia. No.
Tutaj za rogiem jak coś.
No nareszcie. Mm. Uwaga, po prawej będzie jeden typ z nożem. Zaraz przy respie.
A, tu.
No nie! Tak mało zostawić typowi. Kurde, jakiego on ma farta. Bożeż drogi.
Uuaa! A, zabił. Szotujcie. X D.
Tak, reload. He, knif mi został.
U. No ja już mam też ostat-, ostatni poziom chyba mam.
Nie!
No.
Zarypał mnie z noża.
No mnie te, no mnie też.
Boże.
Niestety.
Hmm.
Masz to niebieskie kukri teraz?
Tak.
Ja już mam dwudziesty poziom karambit. No co za ciota, kurde, zemką.
Właśnie nie wiem, co to miało być teraz, nie? Z gościu mnie wali...
Ja mam...
Pokazywał mi indykator całkowicie z, ze złej strony, gdzie gościu do mnie strzelał.
Remis? Jest czy kto?
Luz, lol. Czemu luz?
To jest remis przecież, a nie lose. Moim zdaniem to jest lu-, yy, remis. Jest tie, bo jest ten.
Tak mi się wydawało.
Ale przynajmniej jest promotion to sergeant.
First klasa. <laughs>